Kilka dni temu główne konta Donalda Trumpa na Twitterze, na, na YouTubie, na Facebooku zostały zablokowane. Nawet, co jest absurdem, zablokowano konta na Twitchu czy na Spotify'u. No i ludzie zaczęli się przenosić na inne portale, a nawet nie tyle przenosić, co po prostu zakładać tam konta, tam gdzie nie ma takiej no bolszewickiej, lewicowej cenzury. Najbardziej popularne obecnie są Parler i Gab. No i na tym Parlerze już około dwa miesiące temu spora część no, prawicy polskiej zaczęła zakładać tam konta. Założyliśmy też konto Solidarnej Polski, ja założyłem swoje własne. Założył też tam konto mecenas Jerzy Kwaśniewski, prezes Ordo Iuris, który wczoraj wrzucił tego, ten wpis, który teraz widzicie na ekranie. No i próbuję wejść przez Facebooka właśnie na jego konto. Klikam na, na link. Nie dość, że jest coś takiego, taka bramka, żeby przejść do witryny, no to nie da się po prostu kliknąć, przejdź, do, przejdź tam na tego Parlera. Google, czyli, czyli na, na, na swoim Androidzie zablokowało możliwość ściągnięcia aplikacji Parler. Więc no jest to jakaś no, taka no, nowa bolszewicka po prostu wojna wypowiedziana tak jakby innym po- portalom, na takim medium społecznościowym, gdzie, gdzie, gdzie można pisać właściwie nie tyle co się chce, co po prostu można prezentować konserwatywne poglądy, bo w tej chwili na czołowych, czołowych platformach, czyli na Twitterze, na Facebooku, na YouTubie, ludzie no, coraz bardziej boją się wyrażać to, co uważają, szczególnie jeśli są katolikami, jeśli mają poglądy konserwatywne, ponieważ zostają, zosta- są tam po prostu banowani za to, co, co piszą, co mówią, nawet jeśli to nikogo nie obraża, nawet jeśli to nie jest jakieś tam rasistowskie, no po prostu prezentują swoje poglądy, które, które odbiegają od, od tej, tych poglądów, które, które mają być wytyczone w ramach politycznej poprawności. I z tym trzeba walczyć i po prostu rzeczywiście, jeśli jest szansa na to, żeby inny portal typu Parler czy Gab rozwinął skrzydła i zebrał rzeczywiście pokaźną grupę użytkowników, to trzeba robić wszystko, żeby, żeby te portale się rozwijały, zakładać tam konta i po prostu korzystać z nich na równi z Facebookiem, z Twitterem, które też w końcu muszą gdzieś tam upaść, mam nadzieję, kiedyś, ponieważ jeśli dalej będą prowadzić taką politykę, jaką prowadzą dzisiaj, czyli politykę opartą na bolszewickiej cenzurze, no to liczę, że w końcu nie przetrwają.